Sam kiedyś powiedziałeś w jakimś wywiadzie, że żyć z kobietami to jak kąpać się z piraniami. To jest ciekawa definicja.
Wiesz co, no, jest non-stop oglądam telewizję, w której faceci łapią krokodyle na przykład.
Co to za telewizja jest?
Ja oglądam te wszystkie takie,
No co, Discovery?
A, okej.
no właśnie, Discovery.
No.
Od niedawna mam telewizor, kupiłem pierwszy przedmiot, nie wędkę w życiu i mam teraz telewizor.
Wędkę.
Znaczy wędek mam około 80 i telewizor, reszty przedmiotów nie posiadam.
Zobacz, to jest szczęśliwy człowiek. Ma 80 wędek i telewizor jest szczęśliwy.
No, ja też.
No.
Szczerze mówiąc, od pewnego czasu jestem smutny tylko wtedy, kiedy cierpią bliskie mi osoby. Bo jako facet, który 23 razy był zamknięty
U.
i tyle razy był upokorzony przez, w sumie na własne życzenie, jakoś mnie tak trudno jest mnie jeszcze bardziej upokorzyć niż to, co przeżyłem.
O.
A jak odwiedzam mamę na przykład w szpitalu, czy moją ukochaną mamę, czy nawet teraz dowiedziałem się o chorobie ojca, z którym w zasadzie w życiu nie miałem zbyt wiele wspólnego, to nie mogę spać i te rzeczy mnie bolą. Tęsknota za córką, czy takie rzeczy. Reszta te rzeczy, których nie potrafię załatwić, bo się przez lata pijaństwa nie nauczyłem zwyczajnych rzeczy, zwyczajnego życia.